Dzień dobry. Taki szybki wrzut, jeśli się zastanawiasz, jak podłączyć przełącznik on-grid, off-grid. Załóżmy, że sobie zamówiłeś już, czekasz aż przyjdzie. Szybko to rozrysujemy. Tutaj mamy energię z, z zewnątrz, powiedzmy z elektrowni. Tutaj mamy nasz przełącznik, mamy nasz falownik oczywiście oraz nasz już dom, garaż, obojętnie, ze skrzynką bezpieczników. Jak e, powinniście podpiąć w tym przypadku? Mamy fazę. Ja akurat rozrysuję na zasadzie powiedzmy jednej fazy, jednej tej, ale wiadomo, przy trzech fazach to ta sama zasada, to samo wszystko obok siebie po prostu. Ok? Także tu jest nasz fa- nasza faza. Podpinamy się, to jest jedyna śruba u góry. Tutaj neutralem natomiast wiadomo się podpinasz pod N-kę. I w tym momencie zasilasz sam przełącznik. On na dole ten prąd już ma wypuszczony, on już podawany jest w tym momencie, powiedzmy, jak jest przełączony na ten. To jest jego wyjście. Jego wyjście jest jedno jedyne, powiedzmy, z tej strony. Już nam zasila nasz domek. Sekunda. O. Ok. I w takiej formie wchodzimy tutaj prądem, wychodzimy na dole. Zasilamy dom. W naszym falowniku przy wyjściu A C out, tym wyjściem my podjeżdżamy do, do górnych śrub. Ok? Do górnego, proszę bardzo, coś takiego. I neutral tak samo od tej śrubki górnej jedziemy do naszego falownika. I to już teraz w tym momencie powiedzmy nasz falownik daje prąd. Na, na te złącza przełącznik przełącza, jak tu nie ma prądu, przełącza i podaje je tutaj na, na nasze wyjście. I teraz podłączymy sobie monitorowanie, na przykład R C, z uwagi na to, że tutaj mamy R. Kontro, control, oj, jedziemy, proszę bardzo. I N C, neutral. W takiej zasadzie, ok? On widzi, że tutaj ma lub nie ma napięcia. To samo się tyczy góry. Tutaj również musimy podłączyć mu kontrolę, aby wiedział, co się dzieje. Niebieski. I R C, kontrola fazy tutaj.
Ok, mamy. Zasilamy go energią z zewnątrz i mamy podłączone monitorowanie faz. Przy, w przypadku trzy, trzyfazowego to wiadomo, tutaj podpinamy. Tak samo kontrolę jest S C, T C i to jest rozpisane. Ale tak to wygląda. U góry podłączamy zasilanie. W następnym podłączamy zewnętrzne źródło, czyli agregat, falownik, co tam posiadamy, oraz monitoring tych dokładnie faz. Możemy równie dobrze stąd podjechać prosto tu. Ja to po prostu tak rozrysowałem, że tej linii się trzymamy. A tutaj mamy nasze wyjście. Teraz samo zasilenie falownika. Jeśli podłączysz się tutaj, to on będzie w głupią pętlę wpadać. Ty musisz się zasilaniem falownika podłączyć tutaj. Na ze-, do, do, do zewnętrznego prądu faktycznego. Ok? I neutral to samo. Jedziemy tak, jedziemy do góry. Jesteśmy podłączeni pod to wyjście. Jeśli zabraknie prądu, falownik to wykryje i u siebie i przełączy na, na, na swoje zasilanie, na off-grid. W tym momencie bezpiecznik, powiedzmy, to też wykryje i przełącza na dolne zasilanie na to. Ja w moim przypadku, że wiem, no ciężko u mnie o brak energii, powiedzmy, ja w moim przypadku jeszcze zrobiłem po drodze sobie coś takiego, że powiedzmy tutaj odciąłem powiedzmy sobie tutaj to zasilanie, symuluję brak prądu i zjechałem przewodem stąd, powiedzmy fazą zjechałem na dół i tym samym przewodem wracam do góry. I taki sam motyw zrobiłem przy neutralu. Zjechałem na dół i wraca drugi do góry. Tutaj wstawiłem sobie powiedzmy dwa bezpieczniki. Ok, może tak, o. Tylko dwie sztuki mam. Na neutrala i na, na fazę. Ja symuluję brak prądu, mam włączony albo wyłączony. Dwie opcje. Jeśli ja tu zrzucę bezpiecznik, odcinam prąd na ten przełącznik i odcinam prąd do falownika. Automatycznie falownik przeskakuje na, na off-grid i automatycznie ten przełącznik przełącza, uruchamia energię dalej. Także dosyć, dosyć prosty system, dosyć łatwy. Dwie minuty i wiesz, o co chodzi.